Strelicja to imponująca roślina osiągająca naprawdę duże rozmiary w dość krótkim czasie. Posiada wyprostowany pokrój, ozdobne liście oraz przepiękne, egzotyczne kwiaty i wbrew pozorom nie jest trudna w uprawie doniczkowej. Dzięki tym cechom zaliczana jest do roślin architektonicznych, które zdobią galerie, biura, ale także nasze domy. Dzisiaj opowiem, jakie warunki zapewnić strelicji, aby u nas rosła jak szalona i pięknie kwitła, oraz pokażę, jak ją przesadzać. Zapraszam! Strelicja występuje naturalnie w południowej Afryce i obejmuje pięć gatunków. Rośnie nad brzegami jezior oraz rzek. Często nazywana jest rajskim ptakiem ze względu na kształt wytwarzanych przez nią kwiatów. W Polsce w sprzedaży można spotkać dwa gatunki. Najpopularniejszą ze względu na niezwykłe pomarańczowo-niebieskie kwiatostany jest Strelicja Reginae, zwana królewską. Druga to Strelicja Nicolai, która z kolei wytwarza kwiaty białe z niebieskawym odcieniem. Kwiaty strelicji cechuje bardzo duża trwałość. Po ścięciu w wazonie wytrzymują około miesiąca. Nadają się one również do suszenia i suchych dekoracji. Liście strelicji są niezwykle okazałe i osiągają pokaźne rozmiary. Przybierają ciemnozieloną barwę, a przez ich środek biegnie gruby nerw. Rosną na długich i sztywnych ogonkach, dzięki czemu mają wyprostowany pokrój. Wraz z dojrzewaniem liście pękają. Nie jest to nic nadzwyczajnego i nie świadczy o żadnej chorobie. Nie mamy też na ten proces większego wpływu. Jest to naturalne dla tej rośliny i trzeba to zaakceptować, a najlepiej polubić. Strelicję w naturalnym środowisku możecie spotkać na Maderze. Właśnie tam nagrałam dla Was materiał, żebyście mogli zobaczyć, jak okazała jest ta roślina i jak cudowne są jej kwiaty. Uprawa strelicji nie jest trudna. Roślina jest wytrzymała, rzadko choruje i łatwo adaptuje się do warunków domowych. Strelicja potrzebuje ciepłego i jasnego stanowiska. Dobrze czuje się nawet w miejscu nasłonecznionym. Najlepiej doniczkę postawić przy oknie wschodnim lub zachodnim, albo w pobliżu okna południowego. Dla dobrego wzrostu potrzebuje minimum sześciu godzin światła dziennie. Optymalna temperatura do jej uprawy wynosi między osiemnaście a dwadzieścia pięć stopni. Przy jej uprawie unikaj jednak przeciągów i nagłych zmian temperatury, na które strelicja źle reaguje. Latem natomiast rośliny można wystawiać na balkon lub taras na lekko zacienione stanowisko. Strelicja do dobrej kondycji potrzebuje stale umiarkowanie wilgotnego podłoża. Nie powinniśmy nigdy jednak dopuścić do jego przesuszenia. Nie doprowadzajmy także do zalegania wody w doniczce czy na podstawce, gdyż jej korzenie zaczną gnić.
Do nawadniania używaj odstanej wody w temperaturze otoczenia. Zimna woda może doprowadzić do uszkodzenia korzeni i spowolnić wzrost rośliny. Warto również regularnie zraszać liście lub odstawiać doniczkę w pobliżu nawilżacza powietrza, zwłaszcza w okresach, kiedy powietrze jest dosyć suche. Zraszanie nie tylko zwiększa wilgotność, ale także pomaga w utrzymaniu liści w czystości. Od października do lutego strelicja przechodzi w okres spoczynku. Jest to konieczne, aby mogła ponownie zakwitnąć w kolejnym roku. W tym czasie stopniowo zmniejszaj częstotliwość podlewania. Ziemia powinna być wówczas tylko lekko wilgotna. Strelicja jest rośliną żarłoczną ze względu na swoje pokaźne rozmiary. W okresie wegetacyjnym potrzebuje częstego nawożenia. Minimum co dwa tygodnie podajemy jej pełną dawkę nawozu dla roślin zielonych wzbogaconego potasem i fosforem albo nawozem przeznaczonym dla roślin kwitnących. W okresie spoczynku zaprzestajemy nawożenia i jeśli mamy możliwość, to warto przenieść ją w chłodniejsze miejsce, tak około piętnastu do osiemnastu stopni. Do pielęgnacji strelicji warto włączyć regularne przecieranie liści mokrą szmatką w celu usunięcia kurzu blokującego dostęp światła i utrudniającego proces fotosyntezy. Ze względu na dużą powierzchnię liści zbiera się na nich dość szybko sporo zanieczyszczeń.
Tego drugiego sobie zrobimy i tego niżej.
Dodatkowo brązowe części liści i przekwitnięte kwiatostany usuwamy zawsze na bieżąco.
Tego poniżej.
Dzisiaj będziemy przesadzać tę oto Strelicję Nicolai. Dostałam ją od kolegi z pracy, który rozsadzał swoją już wieloletnią strelicję. Szczególne podziękowania dla Kuby za podzielenie się rośliną, dzięki czemu mógł powstać właśnie ten odcinek. W tym miejscu zachęcam wszystkich do dzielenia się nadwyżkami swoich roślin. Podział rośliny jest właśnie najłatwiejszym sposobem na rozmnażanie strelicji. Wiosną wyjmujemy roślinę z doniczki i w miejscach, gdzie roślina matka wytwarza nowe pędy, oddzielamy młode sadzonki. Każda oddzielona część powinna mieć co najmniej jeden pęd zdrowy i dobrze rozwinięty system korzeniowy. Podczas oddzielania strelicji i jej przesadzania delikatnie wyjmujemy roślinę. Korzenie strelicji są kruche i łatwo jest je uszkodzić. Tutaj widzicie właśnie taką już oddzieloną sadzonkę. Ponieważ korzenie strelicji są bardzo wrażliwe na wszelkie uszkodzenia, warto dodatkowo przemyć korzenie rozpuszczonym w wodzie środkiem przeciwgrzybicznym o działaniu systemowym. Takiego środka dodajemy jedną-dwie krople. Dzięki temu zabezpieczymy strelicję przed ewentualnym zachorowaniem. Tak przygotowaną sadzonkę możemy włożyć do nowej doniczki. Doniczka powinna być na tyle duża, aby roślina mogła swobodnie rozrastać się na boki i w dół. Pojemnik powinien mieć również otwory, na którego spodzie nasypujemy grubą warstwę drenażu z keramzytu lub żwiru. Następnie nasypujemy świeże podłoże, które powinno być dobrze przepuszczalne, aby nie zatrzymywało nadmiaru wody. Ja posadzę strelicję w ziemi do warzyw wymieszanej z torfem i piaskiem. Najlepiej, jeśli takie podłoże po zaciśnięciu będzie zbijało się w kulkę, która następnie po lekkim dotknięciu rozpadnie się.
Tak przygotowane podłoże nasypujemy na warstwę drenażową. Żeby przyspieszyć ukorzenienie, warto do ziemi dodać ukorzeniacz. Następnie roślinę umieszczamy w ziemi i obsypujemy podłożem, delikatnie ugniatając ziemię wokół korzeni. Na sam koniec podlewamy. Tak przesadzoną strelicję przez okres pierwszego miesiąca nie nawozimy. Kolejne przesadzanie wykonujemy wiosną co trzy cztery lata. Na koniec chciałam jeszcze zaznaczyć, że niestety strelicja jest bardzo toksyczna dla zwierząt, zwłaszcza dla kotów. Dla bezpieczeństwa dlatego lepiej jest uprawiać ją na podwyższeniu poza zasięgiem naszych pupili. Strelicja to nie tylko efektowna i elegancka ozdoba, ale także roślina oczyszczająca powietrze, co dodatkowo podnosi jej wartość. Ponadto wprowadza sporo egzotyki i świeżości we wnętrzach. Dlatego jeśli tylko mamy na nią miejsce, warto zdecydować się na jej uprawę. A co wy myślicie o tej roślinie? Piszcie w komentarzach, jakie macie doświadczenie w jej uprawie i czy w waszych domach strelicje kwitną. Pozdrawiam serdecznie.
Jeśli przedstawione treści Ci się podobały, daj łapkę w górę. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zacznij już teraz i nie przegap kolejnego filmu na dany temat.